Witajcie w kolejnym odcinku Godne Uwagi. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić, yy, odpowiedzieć na Wasze pytania, czyli yy, polecić Wam książkę, zwłaszcza tym początkującym, o ziołach i ich zastosowaniu. Tutaj też są dzikie rośliny yy, jadalne. Bardzo mocno przetrzebiłam swoją bibliotekę, aby zobaczyć, która książka będzie dla Was odpowiednia i zdecydowałam się na Zioła z Apteki Natury. Jest to taka książeczka i można ją dostać w księgarniach, ale też już na Allegro czy w ruchu tym antykwarycznym. Jest to książka bardzo, bardzo rozbudowana, ponieważ oprócz opisu roślin, gdzie każda roślina jest opisana ją uprawie i zastosowaniu w medycynie, kosmetyce, kuchni, trochę o ludowości. Oczywiście nie jest to bardzo mocno rozbudowane, tylko wiadomo, to jest książka, która ma zachęcić i podać te podstawowe jakby zagadnienia danej rośliny. No tak jedna szósta tej książki to są rośliny, opis roślin. Później na bazie tych roślin, które wybrano, a wybrano kluczem do jakby opisania tych roślin, wybór tych roślin, o może tak, to są te najbardziej popularne przez nas i te, które można kupić w sklepach zielarsko-medycznych. Później mamy ziołową aptekę, to jest kolejny rozdział, ziołowa apteka i każda roślina wcześniej tutaj przez autorów wymieniona jest opisana, jak, jak pomaga, jak można je wykorzystać w leczeniu, w wspomaganiu leczenia różnych układów. Układu oddechowego, krwionośnego, wydalniczego, to jest taki, taki podział. Od razu są podawane różnego rodzaju, różnego rodzaju przepisy i tutaj macie zastosowanie zioła stosowane w chorobach dróg oddechowych i od razu macie podane receptury, co na co może się przydać. Napary, odwary, jest o pierwiosnku lekarskim albo wyniosłym. Jedynym błędem tutaj niestety jest to, że napar i odwar jest mylony. Nazywa się coś naparem, a się gotuje, wiadomo, że naparu się nie gotuje, tylko zaparza. Maceraty troszeczkę są pomylone, ale to akurat jakby nazwa nie dyskwalifikuje danego przepisu, bo rzeczywiście ta postać, może źle nazwana, jest stosowana aby, czy w zielarstwie, tak, w fitoterapii. Kolejnym takim rozdziałem, który dla mnie chyba jest najciekawszy, Chociaż nie umiałabym powiedzieć, co jest ciekawsze, co nie jest ciekawsze. To są zioła, mm, znaczy zioła, te rośliny wykorzystane w kuchni. O, proszę, kolejny rozdział, czyli kuchnia pachnąca ziołami i tutaj naprawdę, szczerze powiedziawszy, myślałam, że już naprawdę dużo rzeczy wiem o dzikich roślinach, a tutaj niektóre przepisy były dla mnie odkryciem. Oczywiście kilka lat temu, bo tę książkę mam już od dawna. Są przepisy nie tylko na zupy, czy tam pieczyste, ale i desery, i alkohole, octy, oleje, różnego rodzaju maceraty. Naprawdę warto i gotować według tych przepisów i się dać natchnąć, zainspirować, aby zrobić coś własnego. Później mamy kosmetyczne, na przykład pielęgnacja włosów, skóry, jak zrobić własny krem, jak zrobić maseczkę do twarzy, peelingi, jak prawidłowo nakładać różne rzeczy, implikować na przykład oleje na włosy. Oczywiście jest to też pokazywane z punktu widzenia chorób, jakie nas spotykają. Na przykład maseczki na skórę, kiedy mamy jakiś trądzik czy e, jakieś łojotokowe zapalenie skóry, to jest wszystko oczywiście wyjaśnione. Później mamy mm, dekoracje. <laughs> Może to najmniej interesujące, ale pamiętajcie, że otoczenie naszego mieszkania, otoczenie naszego domu, w środku zapach powoduje, że jesteśmy zrelaksowani, czuje się, czujemy się przyjemnie, znaczy czujemy się dobrze, jest nam przyjemnie i miło wracać do takiego pięknego domu, więc dekoracja też ma to do siebie, że jest ważna w naszym życiu. A jeszcze jeżeli są to susze, które pachną, czyli tutaj zaczyna wchodzić też aromaterapia, dobrze skutkuje, dobrze skutkuje, <laughs> dobrze ma jakby zdrowotne właściwości. Na samym końcu, na samym końcu macie uprawę tych ziół, bo w pierwszym jakby, w tym pierwszym dziale, gdzie mamy opis rośliny, jest o uprawie, ale tylko, że lubi półcień, lubi takie i takie ziemię, ale później, żeby zacząć jednak tą uprawę, jakie warunki, jak to zrobić, jak mamy, jak to zrobić na parapecie, w ogródku, na balkonie, na tarasie, są pokazane pewne rozwiązania właśnie w tym ostatnim rozdziale. I to, co najlepsze, jest to pokazane, że to może wyglądać fajnie, ładnie i nie, nie psuć nam aranżacji, nie być kłopotliwe w projektowaniu.
Ym, a na samym, samym końcu to jest to, co chyba każdy lubi, są różnego rodzaju tabele, tabelki, podsumowania. No i tutaj e, pierwszą tabelką to jest pozyskiwanie i czas zbioru roślin. Później mamy e, części rośliny wykorzystywanie w lecznictwie. E, później mamy, ojej, tego, e, zastosowanie ziół przyprawowych. Na przykład, to e, chodzi o to, do czego możemy daną roślinę albo część danej rośliny wykorzystać. Przykład bazylii. Bazylia nadaje się do zupy, sałatek, sosów, mięs, a chrzan pospolity nadaje się tylko do sosów, mięs, ryb, serów, warzyw i marynat. Chociaż nie musimy się stricte tym kierować, to kwestia naszych kubków smakowych. No i później mamy taką tabelę najpopular-, najpopularniejsze zioła przyprawowe i tam jest takie podsumowanie, czyli nazwa rośliny, typ rośliny, gleba, stanowisko, termin siewu, termin sadzenia. To też nam pomaga, zwłaszcza kiedy chcemy mieć to w doniczkach albo na grządkach balkonowych. Tak więc, kochani, jeszcze raz pokazuję. To jest ta książeczka, którą Wam z całego serducha polecam, zwłaszcza osobom początkującym, abyście mogli zobaczyć całokształt tej rośliny, jak ją wykorzystać i czy warto, bo są rośliny, które używamy jednotonowo, jednotorowo, a tutaj są pokazane rośliny, które możemy wykorzystać praktycznie wszędzie. Tak więc, kochani, zdrówka i miłej lektury. Pa!